Też jestem, dobra. Witam wszystkich, tutaj Skrzatek ze mną, z Cwaniakiem i jesteśmy, jesteśmy na Survival Gamesie.
Siemano.
Pierwszy nasz taki Survival Games, nawet nie wiem, gdzie jest mapa, jak co. I lecieć poszli! Dobra, ja spieprzam.
Kurde, miałem prawie miecz! Nie wiem, gdzie się ucieka.
Nie wiem, gdzie były.
Ja też nie, biegnę za tobą.
Też nie wiem. A, fajnie, dobrze. Dobrze mi znalazłeś. O kurde, są jakieś budowle, ty.
Do domku biegnij.
Tam wszyscy to biegną! <laughs> Spieprzaj stąd.
To nie biegnij do domku. Uciekaj.
Mam miecz, mam miecz. Nikt mi do mnie.
Masz miecz?
Ale mi jabłko zgubiłem, nie? Ej, przecież tutaj można jakoś dalej przejść, czy... To jest ta mapa.
Jest i mam tutaj drzwi.
Tutaj są, tu przeskoczyć możesz, patrz! Przeskakuj, uciekamy! Do domku!
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Tutaj, tutaj, tu, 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 tu. A jaki gość mnie goni?
Nie widzę gdzie.
Lagi są niezłe.
Ty masz czapę?
Nie, jestem w domku!
Ja też jestem w domku.
Gdzie ty jesteś? Chyba nie do tego pobiegłeś, to ja. No nagrywam, Jezus! Dobra, jesteś ty.
Gdzie ty jesteś?
No obok ciebie byłem!
I, i, hajena jakaś jedzie za mną.
No wiem właśnie, mogę ją napieprzyć.
Dobra.
Napieprzamy ją!
Ty masz czapę fajną.
O, jest ciam.
O.
Ziomek, dawaj.
Ale go zjemy.
O, znam już mapę, już nie wiem, jak to jest mapa.
Dobra, ja tutaj poszukam coś w domku. Nie, nie, nie wiem jak się tutaj wchodzi.
No chodź tu, kuźwa. Ucieka ode mnie. Odpuszczam.
Dobra, jestem. Chodź, chodź. Musimy gdzieś poszukać jakichś rzeczy.
No. Ale oni to pewnie wszyscy wiedzą, a my nie. Kurna, nawalają tych. Tutaj chodź, chodź tutaj, tędy, tędy, przez kraty, przez kraty wchodź.
No.
Coś tu poszukajmy.
Ty, tutaj jest drabina.
O, okej. Trzeba tutaj, tutaj, tutaj i tutaj.
Nie da się wejść.
O Jezus!
Coś tam jest?
Nie, spadłem.
Jezu, myślałem.
<laughs> Trzeba wejść na, na, na samą górę i dopiero wtedy.
Ja też.
Aha, tutaj lawę wylali, a tam jest skrzynka.
Gdzie jest skrzynka?
No tu jest skrzynka, tylko że jest... Nie rozwalisz tego łapą, no nie?
Poczekaj, czekaj, bo to jest gdzieś ten.
Dobrze, czekaj. Dobra, ej. Tego czarnego się nie da rozwalić, szkoda.
Na górę idę. Nie da się iść na górę.
Nikogo nie ma?
Można zejść na dół.
Jezu, ale burza. A, na górę się nie da, okej, dobra.
Mam schody na górę. Znaczy nie schody, tylko drabinę na górę.
Jak schody na górę? A gdzie ty jesteś?
Jestem na samej górze.
Na samej górze jesteś?
Tak. Czy coś tutaj jest? Tutaj...
A, widzę, dobra. Wyjdę na samą...
Widzę, że jest, jest, jest skrzynka.
Sprawdzam, czy jest coś w skrzynce. Jest sześć rybek, cztery strzały.
To daj, daj rybki trochę.
Zjem. Masz.
Dobra. Dobra, ale to bez przesady, że aż... Czte...
Mam jeszcze dwa steki, zabrałem z respa.
A, okej, okej, bo ja nie mam żarcia w ogóle. Czekaj chwilę, ściszę trochę grę. Bo to napieprza jak szalony. O, Szymczek padł. <laughs>
Jest. Dobra, kolejna. Mam trochę strzał. I buty.
No, co nam po strzałach, jak nie mamy tego? Łuku.
Czekaj, inwentory, broń mnie.
Masz złote jabłko.
No.
Nice. Tam jest skrzynka, patrz, widzisz?
Poczekaj. Tam na górze.
No, tylko że nie, nie, nie schodzimy tędy, nie?
Nie, nie. I jest jeszcze tam, y, za, za domkiem jest jeszcze.
Za domkiem nie widzisz? Gdzie?
Y, pod drzewem.
Aha, widzę, widzę, schodzimy tam.
Lol.
<laughs> Też się napieprzajmy z jedenaście graczy już.
<laughs> Musimy zdobyć jeszcze, ja muszę zdobyć miecz.
No, najpierw żelazny.
No. Czekaj, ja jeszcze tutaj te, w tym domku popatrzę coś, ty tam idź, tam sprawdź.
Dobra, ja zejdę tutaj na piętro najniższe teoretycznie. Zobaczę, coś tutaj znajdę na tym piętrze. Dobra, nie, nic nie ma. Jezus, prawie spadłem. O, gość tu jest, gość tu jest! Aaaa!
Czekaj, to jest... Y, mam miecz.
Gdzie jesteś? Bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Idź na samą górę, idź na samą górę znowu.
Y, w tym domku.
Na samą górę idź znowu. Po tej wieży.
Po drabinie.
Tak, bo gość mnie tu będzie gonił. Goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Widzę, widzę, widzę gościa. Już to odpuścił chyba. No, odpuścił się.
Masz miecz?
Tak, mam miecz, mam miecz.
Dobra, schodzimy. A jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu!
Patrz. <laughs> Jest? Idzie?
Idzie, idzie. <laughs> Cofaj, cofaj, wejdź na górę, wejdź na górę, wejdź na górę.
Nie ma miecza!
A może schował po prostu.
Nie ma miecza.
No nie nawalaj we mnie!
Jest, dobra, jest. Masz, masz.
Mam, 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 mam...
Dobra, w... ja to jeszcze poszukam na tym piętrze.
Hmm, trzeba, trzeba zjeść.
Lol.
<laughs>
To zjedz sobie, ja też zaraz zjem steka.
Kurde, bo te rybcie mało dają.
Tutaj był pokój, poczekaj, czy to się tutaj w tych ko- kominkach? W tym nie ma nic, w tym nie ma nic.
Rybcie, rybcie mało dają, rybcie mało dają, to jest pewien problem. Dobra, idziemy tam do tego domku, no bo...
No poczekaj, bo ja tutaj sprawdzam, nie? Ty dostałeś tam z niego... Jest jeszcze jedna skrzynka tutaj.
Znajdę tam, ja tu poszukam po tym niższym.
Eee, drugi miecz mam i dwie enderperly.
Nie, to N R P L nie, nie traci na razie, jak co? A ja tu szukam na tym niższym. O, jest tutaj coś znalazłem. E, puste pomieszczenie. Kurde, no bo ja zaraz zginę. Mam trzy serduszka. I bez leczenia.
E, dać ci złote jabłko?
Nie, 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 złoty jabłko to już jest przesada.
To, to, to jest ten pokój z lawą, nie?
No ta. O Jezu, lag.
Czekaj, ja biegnę do ciebie.
Nie da nam się nic zrobić, no cholera. Tutaj też, tej wełny też nie da rozwalić. Dobra, chodź, idziemy do tego domku, chodź. Schodzimy na dół. Może zombiaków weźmiemy.
Dobra, poczekaj na mnie, poczekaj.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Dobra, idziesz.
Dobra, wiesz gdzie to był domek, który?
Tak, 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 wiem.
To biegnij.
No nie mogę biec. Tak mi szybciej będzie buty tracił.
Chcesz kurczaka?
Upieczony czy...
Buket.
Dobra, dobra, dobra. No, czemu go nie chcę wziąć? Dzięki. To był tu, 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 za tym.
No tak. Są drzwi.
Dobra, ja tutaj...
Du, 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 du. Jest coś w skrzynce?
Nie wiem.
Pusta.
Fuck, teraz trzeba na tą górę jeszcze wejść tam.
Muzyczka jest.
Ja nie mam, bo włączę muzykę. Ale włączę. U mnie nic nie leci.
Tu, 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 tu.
U ciebie słyszę coś, ale...
Mam dwie strzały kolejne. I wchodzę po drabinie. Nie, tutaj nie ma drabiny. Jest po tej stronie, musi być, tutaj. Tak, myślałem.
Chodź.
Fuck, spadłem.
Sprawdzamy, co jest.
Masz?
Eee, dobra, dobra. Sprawdzę, czy mam armor. Nie, nie mam armora, co mogę założyć. Masz hełm?
Poczekaj.
Masz. Masz budki?
Mam, mam, poczekaj, ja muszę sobie założyć właśnie.
Masz. Szukam skrzynek. W ogóle ile osób jest? Nawet nie wiem, jak są komendy na ok- na... A, słyszę już muzykę u ciebie.
E, Iron czy gold lepsze?
Iron.
Iron, dobra, to iron zakładam.
Poczekaj chwilę.
Dobra.
Czy to jest jakieś zejście? Nie. Jezus Maria. Chyba zjem sobie te normalne te. No, będzie mi się leczyło H P już, dobra.
Dobra.
Znasz komendy, żeby sprawdzić, ile jest osób jeszcze?
Nie.
No nie, dobrze.
Poczekaj na mnie.
Dobra, dobra.
Yy, planow... Planowałem, że... Planowałem, żeby pójść do tego drzwiga takiego tam. Chodź.
Czekaj chwilę, help.
Jest, jest gościu, jest gościu!
Gdzie?
Tam był, naprzeciw. Widziałem, jak przebiegał.
Zombie. Bez miecza biegnie, jak nie, jak co? Miecza nie masz.
Jest! Srebrny! Srebrny miecz ma.
Pan Jabłko! Pan Jabłko!
Padłem.
Padłem. Fuck! Ale dobrze było. Długo trzymaliśmy, no chociaż, że kampiliśmy, no ale jedna osoba była naszym fragiem. No, tak więc pierwszy odcinek.
Była.
Pierwszy odcinek już poszedł. Pożegnaj się.